Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w zespołowym deathmatchu na mapie Kanały. Tutaj są wrogowie. Byli. Już się zmyli. Albo i nie. Aj, nie, zły pomysł. O kurczę, prawie zginąłem. Aj, aj. Tak, o czym to ja mówiłem? Aha, gramy. Jest nas jedenastu. Aha, dobra, już dwunastu. Dopiero co dołączyłem do gry. I jest fajnie. To znaczy mam nadzieję, że będzie fajnie. Bo jak na razie jest kiepsko. Dobra, biegnę szybko. Trzeba znaleźć szybko osłonę. Jakieś bezpieczne w miarę miejsce, gdzie mogą nas zajść co najwyżej z jednej strony albo dwóch. A nie tak, że odsłonięty jestem na wszystkie kierunki. Nie! Granat! A! Przeżyłem. Cudem, ale przeżyłem. Może i nie. Tak, tu widzicie, czym gram. Przynajmniej chwilowo, może to się zaraz zmieni. Ej, a ty tam... No nie. Nie zdążyłem nawet do niego strzelić. Schowam ten czat, bo mnie denerwuje. Na niektórych serwerach mało co dzieje się na czacie, co najwyżej gracze od czasu do czasu coś piszą. A na niektórym wyświetlają się rzeczy od serwera, na przykład zasady, yy, czy też dołącz do nas, czy rzeczy w tym stylu i to bywa denerwujące, dlatego czasami schowam po prostu czat. O, tam! No nie, no. A, zepsułem. No nie mogę na to wskoczyć. Ale... Jaka kicha. No nie idzie mi najlepiej. Aj! Ale lipa. I to jeszcze nasz nas ubił. Ale niemiło.
Uratujesz go? Aj! Nie, nie strzelaj do mnie. Aj, kurczę, nie zdążyłem go uratować jeszcze. Zamiast wyjąć defibrylator, to do niego strzelałem. Jakie to jest bez sensu, strzelać do trupa. Okej, wreszcie zaczynamy grę jakoś. W miarę po ludzku. Więc może zapomnijmy o tym, co wam wcześniej mówiłem. Zaczynamy od nowa. Uda się? Nie uda się. Cześć, witajcie. Bla, bla, bla i tak dalej. Dobra, trzeba... Staram się bardziej skupić na grze, mniej gadać, to może będę lepiej ogarniał. O, jest apteczka, bo się trochę przypaliłem przy tym płonącym kontenerze. Wydawało mi się, że ktoś tu idzie, dlatego się położyłem, ale chyba jednak nie, więc... Ej, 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 kolego. To raczej nie był nasz. I ten też nie był od nas. Ale lipa. No ale i tak nadrobiłem. Jak mi idzie? O, no pięknie. W porównaniu z tym, co było wcześniej, co nowego odblokowałem. A co jeszcze mamy? Dobra, zostanę przy tej kobrze. Nie będę was nudził wybieraniem sprzętu i tak dalej. Zginie? Zginął! Bardzo ładnie. I tak ma być. I tak powinno być od początku. Mamy mniejsze szanse na wygraną niż oni, bo oni lepiej ogarniali od samego początku, ale szansa jest. Nie zginął. O kurczę, myślałem, że to trup, bo tam trup leżał. Aj! Niepotrzebnie szedłem go ratować.
Dobra. Sorry, stary, sorry, nie chciałem... On chyba myślał, że do niego strzelam, bo chcę apteczkę. Czasami to częste przeładowywanie jest sporym błędem. Po prostu przeładowuję i albo ktoś przede mną przejdzie i nie zdążę nawet... A, biec! Uff, żyję. A gdzie jest ten, co mnie zabił? Dobra, nieważne. Pewnie go zabili. Nie, nie! No nie, no swoich! Można swoich zabijać, w sensie karać, ale nie będę aż taki wredny. Nie przepadam się odradzać w tym miejscu, bo mam taką średnią broń do walki na odległość, a no właśnie dlatego. O, dzięki ci, kolego. Nie wiem, kim jesteś, ale wielkie dzięki.
Wielkie dzięki, stary.
Teraz tylko trzeba przejść w okolice, gdzie jest mniej wrogów, żeby móc zejść na dół. Hyc. O, tam chyba ktoś był. Poczekam chwilę, może zaraz gdzieś wyjdzie. Nie chcę wpaść na niego i zginąć. O, tam jest. A przynajmniej był przed chwilą. Chyba już nie żyje. Przynajmniej mam taką nadzieję. O kurczę, chyba gdzieś na tym dźwigu żółtym siedział, bo nie widziałem go. Ale słabo. No traf go! Teraz za późno. Nie, nie strzelaj do mnie, bo nie lubię czegoś takiego.
O, zginął, jak miło. Z jakim opóźnieniem. Jednak czas lotu pocisku też jest ważny. Dobra, tu gdzieś był. Widziałem go na minimapie, ale chyba gdzieś sobie poszedł, tylko pytanie gdzie? Tam. Teraz czy uda się go zabić, czy to on zabije nas? Bo wygląda na to, że nieźle kosi. Aj. Dobra, tutaj. Był albo jest. Ale skubaniec z noża. Chciałem go uratować, ale nie zdążyłem. A że myślałem, że tam ktoś jeszcze może być, to... I po co ja tu idę? Przecież nie lubię tego miejsca. Wiedziałem, że tam kogoś widzę, ale to był tylko nasz, także nie ma problemu. Ale! No i znowu nasz mnie zabił. Dobra, przeprosił na czacie, no to niech mu będzie, że wybaczymy. I znowu w tym miejscu. Ale już mnie zaczyna denerwować zabijanie, albo raczej umieranie przez ludzi z mojego zespołu. O nie, a tutaj jakiś snajper kosi. A, tam z góry, widzicie? Widzieliście?
Uważajcie, wrogi snajper w rejonie operacji.
A! Ale słabo. Chyba wezmę sobie jakiś karabin snajperski i go zdejmę. No nie, tylko że z tego miejsca to będzie ciężko. O, teraz stąd się przedostać tam. Ale kicha. Ale kicha totalna. No cóż, to by chyba było wszystko na dziś. Cześć!